Cześć, witam Cię w serii Quick Tips, w której pokazuję w kilka minut przydatne porady dotyczące Visual Studio i języka C#. Dzisiaj pokażę Ci temat związany z generowaniem kodu i szybkimi akcjami, które są dostępne właśnie z poziomu edytora. I przejdźmy sobie teraz do właśnie Visual Studio. Mam tutaj pusty plik, w którym chcę wygenerować sobie, czy napisać sobie klasę, która będzie w jakimś namespace'ie. No i oczywiście możesz to zrobić z poziomu tutaj menu, ale załóżmy, że będziesz pisać kolejną klasę na przykład w pliku i chcesz ją napisać jak najszybciej. Więc oczywiście możesz zacząć pisać class, na przykład test i tak dalej, ale możesz to zrobić szybciej za pomocą tak zwanych snippetów. Ta klasa oczywiście musi być w namespace'ie, więc zacznijmy sobie pisać namespace i teraz, kiedy klikniesz dwa razy tab, to będziesz miał wygenerowany taki szablon namespace'a i zróbmy sobie właśnie namespace, klikamy znowu tab, zostało to zatwierdzone i teraz znowu piszemy sobie class, zaczynamy pisać class, klikamy dwa razy tab i taki szablon klasy został wygenerowany i poprawnie sformatowany. Tutaj oczywiście jakąś nazwę podajmy. No i teraz w takiej klasie no, piszemy zwykle jakieś pola, więc napiszmy sobie na przykład coś takiego. No, tutaj będą właściwości. O, w ten sposób one są niemutowalne, niezmienne w trakcie działania programu, no i chcemy napisać do nich konstruktor. No, tutaj są dwie, ale to już jest całkiem sporo pisania, co dopiero kiedy będzie ich 4 czy 5 albo 6. I możemy wygenerować konstruktor bardzo prosto. Zaznacz po prostu właściwości, które chcesz dodać do konstruktora. I teraz masz tutaj taką ikonę śrubokrętu, która właśnie wywołuje szybkie akcje. No i oczywiście możesz to zrobić klikając tutaj myszką, ale te szybkie akcje możesz też wywołać za pomocą skrótu Alt-Enter. I widzisz, że pierwsza opcja, jaka jest dostępna, to wygenerowanie konstruktora. I kiedy sobie klikniemy Enter, to dostaliśmy konstruktor, który ustawia te dwie opcje. No i co teraz, kiedy dodamy następne pole? W ten sposób. No, znowu możemy się posłużyć szybką akcją i teraz mamy tutaj dostępne opcje, żeby dodać parametr do naszego konstruktora, albo dodać opcjonalny parametr do naszego konstruktora, albo wygenerować drugi konstruktor, który po prostu ustawia tylko to jedno pole. My sobie dodajmy ten parametr do istniejącego konstruktora.
No i jak widzisz, wszystko zostało za Ciebie ustawione, więc jest to bardzo przydatna opcja, która zdecydowanie upraszcza pisanie kodu, przyspiesza pisanie kodu, przyspiesza takie proste czynności, które bardzo często powtarzamy. Ale to generowanie kodu działa też w przypadku na przykład warunków, instrukcji warunkowych czy pętli. Więc przejdźmy sobie teraz do metody main. No i załóżmy, że chcemy napisać jakiś warunek. Niech będzie, że mamy jakiś tekst i chcemy sprawdzić, czy ten tekst jest równy a. Więc piszemy sobie if i teraz ponownie możemy nacisnąć dwa razy tab. Został wygenerowany taki szablon ifa i teraz możemy po prostu napisać sobie, że tekst równa się a. I dzięki temu od razu mamy gotową instrukcję warunkową. Zaletą tego jest to, że kiedy generujemy sobie w ten sposób kod, to od razu mamy w poprawnym miejscu ustawiony kursor. Przez to nie musimy tam gdzieś wybierać, gdzie mamy dopisać, tylko po prostu piszemy sobie if i od razu jesteśmy wewnątrz tego warunku i możemy go od razu pisać. Podobnie sytuacja ma się z pętlami. Napiszmy sobie for i mamy wygenerowaną pętlę for. I teraz, to jest bardzo fajne, widzisz, że w tym momencie mamy zaznaczoną zmienną i, której nazwę możemy oczywiście zmienić. I teraz, kiedy kliknę tab, to zobacz, że zmieniły się wszystkie wystąpienia tego i na x w mojej pętli i przeszedłem do następnej wartości, czy następnej tej zmiennej, która w tym przypadku jest nazwana length, ale zmienię ją na przykład na text.length i znowu kliknę tab i w ten sposób mogę się przełączać pomiędzy tymi dwoma wartościami, czyli mam od razu ustawiony odpowiednio kursor, dzięki temu mogę bardzo szybko wszystko sobie tutaj powpisywać. I na sam koniec pokażę Ci jeszcze, jak to działa w przypadku listy, kiedy chcemy wykonać instrukcję for each. Więc załóżmy, że mamy jakąś listę, coś takiego. O. No i chcemy napisać instrukcję for each, więc piszemy sobie for each, dwa razy klikamy i teraz możemy sobie to wszystko pozmieniać i nasza instrukcja for each jest gotowa. Ostatnia rzecz, jaką Ci pokażę, jeżeli chodzi o generowanie kodu, to wyciąganie nowych funkcji.
Więc czasami zdarza się, że nasza funkcja już się bardzo rozrośnie i chcemy jakiś fragment po prostu z niej wydzielić. Więc weźmy na przykład taką pętlę for, którą chcemy wydzielić do osobnej funkcji. Więc teraz wystarczy, że zaznaczysz taki fragment kodu, klikniesz sobie Alt-Enter i masz tutaj dostępną opcję wydzielenia właśnie metody. Więc wybierzmy ją i została wygenerowana nowa metoda, którą możemy nazwać na przykład, niech się nazywa for each. No, taka randomowa nazwa, która mi akurat przyszła do głowy. Więc jak widzisz, tutaj już edytujesz nazwę i ona się automatycznie zmienia w przypadku tutaj deklaracji tej funkcji. I też zauważ, że jeżeli używaliśmy w tym fragmencie kodu jakiejś wartości, która była gdzieś wcześniej zdefiniowana, to został dodany odpowiedni parametr do naszej funkcji. Więc jest to bardzo prosty sposób, żeby wyciągać fragmenty funkcji do nowych funkcji. Dzięki temu bardzo łatwo możesz pisać krótkie funkcje i po prostu wydzielać poszczególne fragmenty do nowych funkcji i w ten sposób je dzielić na mniejsze porcje. Także jeżeli chodzi o generowanie kodu i korzystanie z szybkich akcji, to na dzisiaj to wszystko. I jeżeli ta porada była dla Ciebie przydatna, to zostaw subskrypcję i łapkę w górę pod tym filmem. I dzięki wielkie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!